Witam z powrotem na kanale Kowal z tej strony i w tym odcinku, jak już po tytule widzicie, będzie zgoła co innego. Nie będziemy za bardzo grali, faktycznie rozwalali może czołgów przeciwnika, ale chciałem wam pokazać parę kustomowych celowników, które można sobie wgrać i ostatnio bardzo mi się to po prostu spodobało. Yy, I myślę, że wam też się spodoba na streamie, sporo osób było tym zainteresowanych. Yy, Także przejdźmy do test drive'u i pokażę wam w ogóle, o co chodzi. I zaraz wam pokażę, jak te celowniki instalować. Jesteśmy w jeździe testowej. Panzer cztery jak Panzer cztery, prawda? A tutaj, proszę bardzo, wycelujemy sobie do góry, żeby było ładnie widać. Bam! Mamy faktycznie niemiecki, no powiedzmy tak, jest on dość bliski do historycznego celownika, ale oczywiście przez ograniczenia technologiczne gry nie będzie działał dokładnie tak jak niemieckie celowniki, to znaczy przełączanie między pociskami nie sprawi, że yy, będziemy mieli inne siatki celownicze, że mamy to całkiem spoko rozwiązane w kwestii tego, co można yy, na podstawie mechanizmów w grze osiągnąć. To znaczy podstawowy pocisk, czyli Panzergranate trzydzieści dziewięć, jak widzicie mamy podpisane tutaj, siedem i pół centymetra Panzergranate trzydzieści dziewięć i te kółeczka pokazują dystanse, na jakie będziemy strzelać tym pociskiem. Do trzech, do trzech kilometrów i dwustu metrów mamy tutaj przedziałkę. Jeżeli chodzi o Panzergranate czterdzieści, czyli A P C R, przedziałka jest tutaj, ta mniejsza, jak widzicie jest podpisana Panzergranate czterdzieści i do pocisków HIT, chociaż wątpię, że ktoś ich używa, przedziałkę mamy tutaj, czyli H L G R trzydzieści osiem B to jest dokładnie ten pocisk i tutaj jest siatka do tego pocisku. Do High Explosive'u nie ma siatki w tym celowniku, którego ja tutaj akurat używam, także nie wiem. I tak nie widziałem, żeby ktokolwiek faktycznie High Explosive'u używał, ale dodatkowo mamy tutaj też siatkę M G, czyli do karabinu maszynowego jest jeszcze dodatkowe, yy, dodatkowa siatka celownicza. Także mamy siatki celownicze do czterech różnych pocisków i w tym momencie wygląda to tak. Wycelujmy sobie w jakiś pojazd, załóżmy taki, którego nie rozwalimy na strzała i zmierzmy dystans. Dystans siedemset pięćdziesiąt i teraz zobaczmy, popatrzcie na to. Jeżeli zacznę sobie kręcić kółkiem myszy, tak jak to pokazywałem kiedyś w odcinku, jak sobie to ustawić, cały celownik się obraca. Jak widzicie, celownik na środku ekranu idzie w dół, tak? I oczywiście można wyjechać poza trzy tysiące dwieście, ale nie wydaje mi się, żeby ktokolwiek kiedykolwiek strzelał z Panzer cztery na takie dystanse w tej grze. Także mieliśmy tam odległość siedemset pięćdziesiąt, czyli ustawimy się między sześćset a osiemset. Tutaj to mniejsze kółko oznacza, w tym miejscu oznacza siedemset, a my potrzebujemy siedemset pięćdziesiąt. Myślę, że to jest najdokładniejsze ustawienie, jakie możemy uzyskać, jak widzicie. Czyli jakieś siedemset siedemdziesiąt pięć, coś koło tego to będzie. Wycelujmy w ten pojazd. Strzelamy, bam.
I trafienie w cel, prawda? Oczywiście tutaj nie chodzi o to, że będziemy go niszczyć w tym momencie, penetrować, chodzi o to, żeby trafić. Także jak widzicie siedemset pięćdziesiąt, siedemset siedemdziesiąt pięć ustawienie, trafienie w cel za każdym razem. Przełączmy się teraz na pocisk A P C R, czyli Panzergranate czterdzieści, czyli teraz interesuje nas ta siatka celownicza. I znowu musimy się ustawić na siedemset pięćdziesiąt, czyli między tą a tą kreską. To jest troszeczkę trudniejsze, bo trzeba aż po tej kresce patrzeć w dół, jak to będzie szło i mniej więcej jesteśmy na siedemset pięćdziesiąt. Bam! Trafienie w cel. Także Panzergranate czterdzieści przedziałka działa. Strzelmy sobie jeszcze raz. Bam. Proszę, o, nawet, nawet z penetracją. I teraz przełączymy się na pocisk kumulacyjny, czyli H L G R trzydzieści osiem B. I dystans to siedemset pięćdziesiąt, czyli interesuje nas ustawienie tej kreski tutaj na siedemset pięćdziesiąt, czyli mniej więcej tutaj. Biorąc pod uwagę, jak wolno leci ten pocisk, jest to, jest to dużo łatwiejsze. Mamy siedemset pięćdziesiąt ustawione w tym momencie, myślę, całkiem porządnie. Wycelujmy mniej więcej w środek sylwetki przeciwnika. Strzelamy. Bam, trafienie. I jeszcze raz. Trochę wyżej wycelujemy. Bam, trafienie, prawda? Także, także te, ta, ta siatka działa. siedemset pięćdziesiąt, teraz z ciekawości jeszcze sprawdzimy, czy te M G T działają tutaj dwa, cztery, sześć, osiem, czyli tutaj będzie siedemset, w tym miejscu kółeczko to jest siedemset metrów i potrzebujemy siedemset pięćdziesiąt się ustawić, jeżeli chodzi o M G T. Interesuje nas ustawienie tej kreseczki w tym miejscu, czyli jesteśmy na siedemset w tym momencie i jesteśmy mniej więcej na siedemset pięćdziesiąt. Zobaczmy, czy strzelanie z M G uda się trafić w ten cel. Sprzężonego. I proszę bardzo, sam środek sylwetki, widzimy, że cel jest podświetlony i trafiamy. Tak, także yy, trzeba oczywiście pamiętać, jaki pocisk mamy załadowany. Myślę, że jak już jesteś trochę ograny z grą, to nie będzie miał z tym problemu. Także H L G R trzydzieści osiem B, jeszcze raz, siedemset pięćdziesiąt. O nie, przeciwnik na siedemset pięćdziesiąt, celujemy, załóżmy jakiś milk truck czy coś takiego, potrzebujemy mu zrobić hull breaka tym pociskiem. Prawie trafiliśmy, prawda? Te pociski nie są najcelniejsze, nie są znane z tego, że są najcelniejsze, także proszę bardzo, trafiamy w cel. Przeładujemy na podstawowy pocisk, czyli na Panzergranate trzydzieści dziewięć, czyli znowu interesuje nas ta przedziałka tutaj. I znajdźmy sobie ruchomy cel, który powinien być gdzieś, gdzieś tam. O jest, proszę bardzo. Zmierzmy sobie dystans mniej więcej. tysiąc sto, więc zanim do niego strzelimy, to będzie znowu tysiąc i spróbujmy go trafić. Za wcześnie strzeliłem. Tak, te mniejsze, te mniejsze, y, trójkąty pozwolą nam celować mniej więcej tak jak trzeba. Myślę, że teraz można strzelić. O i proszę bardzo, trafienie.
Pojazd się do nas zbliża, więc zmi-, zmniejszamy dystans na dziewięćset siedemdziesiąt pięć powiedzmy i czekamy, aż pojazd pojawi się w tym trójkącie. Strzelamy. Proszę bardzo, trafienie. Oczywiście w ruchomy cel. Mniej więcej zgadujemy teraz dystans na oko, jak się zmieniło. No ale pojazd poruszający się z tą prędkością można chyba... Proszę bardzo, następne trafienie. Tak jak mówię, nie chodzi tutaj o to, żeby cel zniszczyć, tylko o to, żeby pokazać, że ten celownik działa, prawda? O, proszę bardzo, trafiliśmy w silnik. Widzimy, gdzie czołg mniej więcej stoi. Więc można kawałek podjechać, żeby mieć czysty podgląd. Sprawdźmy sobie. Celujemy w niego, mierzymy dystans osiemset, więc to akurat będzie proste do ustawienia. Akurat nie da się idealnie na osiemset ustawić na tym celowniku, ale szkoda. Więc ustawimy na osiemset z haczkiem. Wycelujemy. Proszę bardzo, trafienie. Chociaż gościu się chyba spali zaraz. Następne trafienie, żaden problem, tak. I jeszcze raz. Ok. Na pytanie, czy ten celownik jest dokładny, przed nami stoi tam K W dwa, wycelujmy. Zmierzyliśmy dystans tysiąc, czy interesuje nas dziesiątka na, na tym celowniku u góry, znowu nie da się w niej... Tak jak mówię, zgranie tego celownika, żeby y, jednocześnie wszystkie trzy typy pocisków, czyli kumulacyjny, ta siatka, Panzergranate czterdzieści ta siatka oraz Panzergranate trzydzieści dziewięć ta siatka, wcale nie jest takie proste, ale jak widać udało się to w miarę uzyskać, więc strzelimy na tysiąc z haczkiem, co tam mam ustawione, do tego K W dwa. No i proszę bardzo, trafienie. Przełączamy się na Panzergranate czterdzieści, mniejsza siatka. Jesteśmy na tysiąc ustawieni. Strzelamy. Proszę bardzo, trafienie. Kumulacyjny, ustawiamy się na tysiąc, czyli na dziesiątkę, czyli to tutaj na dole. Celujemy, strzelamy. Proszę bardzo, trafienie. Także jest, jest wystarczająco celny ten. <laughs> Spisuje się po prostu. Ustawimy sobie jeszcze M G na tysiąc i zobaczmy, czy strzelanie z M G. I proszę bardzo, podświetlamy cel karabinem maszynowym, żaden problem. Także te cztery siatki są naprawdę dobrze zgrane, jeżeli chodzi o Panzer czwórki i o długie siedemdziesiątki piątki, tak jak widać. Jeżeli chodzi o celowniki, no na przykład Tygrysa H jeden, no to celownik jest pra- praktycznie identyczny, jeżeli chodzi o celowniki z Panzer cztery. Także tutaj się dużo nie zmienia. Jak widzicie, celownik jest praktycznie taki sam, tyle że nie mamy tutaj yy, hita, mamy tylko Panzergranate trzydzieści dziewięć do osiemdziesiąt osiem i A P C R, którego i tak nie mamy załadowanego na tej mniejszej podziałce. No i mamy tutaj podziałkę do M G T. Także pamiętamy, że tam do, do K W dwa był, był kilometr, ustawiamy M G na kilometr.
Jak widać, wszystko działa. I akurat M G T są tutaj zgrane z osiemdziesiątką ósemką, także mają praktycznie tą samą prędkość wylotową, także strzelamy z głównego działa i osiemdziesiątka ósemka też trafi w cel. Także jak widać, tutaj było siedemset pięćdziesiąt, także ustawmy sobie tak. Celownik osiemdziesiątka ósemka, proszę bardzo, w cel, tak jak trzeba. Że celownik jest odrobinę inny, ale jak widać wciąż jest, jest to bardzo podobne, tak? Bo mimo wszystko te yy, celowniki były bardzo podobne. Jeżeli chodzi o na przykład do trzydziestki siódemki celownik, czyli ten przed wojną powiedzmy, jak widać on jest dużo bardziej uproszczony i mamy tutaj podpisane Panzergranate czterdzieści, czyli ten celownik jest do A P C R-ów, nie do A P H E, więc A P H E będziemy strzelać mniej więcej na dystans, tutaj jest chyba dwieście osiemdziesiąt, więc trzeba trochę wyżej wycelować. Tak, tutaj było siedemset pięćdziesiąt metrów do tego pana, więc można to sprawdzić, bo na tym, na tej przedziałce uda nam się jeszcze wycelować. Tak jest, siedemset metrów nam pokazało, czyli strzelamy na taki dystans, bym powiedział. I proszę bardzo, trafienie w cel, tak, z siedmiuset metrów. Następne trafienie, następne trafienie. Żaden problem. Tak samo jeżeli chodzi o M G, jako że jest to siedemset metrów, powinno być mniej więcej, jak widać, wyzerowane na siedemset, bo M G ma, pociski z M G T w tym wypadku mają bardzo podobną prędkość wylotową do Panzergranate czterdzieści z trzy przecinek siedem centymetra działka, tak? Także ten celownik do Panzer trzy wygląda w taki sposób i tak jak mówię, wydaje mi się, że to naprawdę bardzo fajne. Tutaj sobie zmierzmy dystans z ciekawości, pewnie sto pięćdziesiąt metrów, ok. I teraz mamy celownik na sto pięćdziesiąt metrów ustawiony. I tam, gdzie będziemy strzelać, jak widać, te M G T powinny bez problemu trafiać, tak? Jak widać, dokładnie w nasz celownik trafiają M G T, więc cel został zniszczony. I, I teraz na pytanie, jak wgrać takie celowniki, postaram się odpowiedzieć. W tym wypadku oczywiście można to zrobić z poziomu yy, hangaru, ale dla mnie najłatwiej było to testować po wejściu w jazdę testową. Także jesteśmy w jeździe testowej. Moim zdaniem najlepiej będzie sobie wycelować w niebo, bo najbardziej, naj, najczystszą siatkę celowniczą wtedy będziemy mieli. I wystarczy kliknąć Escape, wejść w opcję. Ja mam grę po angielsku, więc będziecie sobie musieli yy, ogarnąć, jak to jest po polsku. I w moim wypadku w wyszukiwaniu opcji, biorąc pod uwagę, ile możliwości jest tutaj, yy, ta szukajka u góry, którą widzicie, to jest bardzo przydatna. W moim wypadku jest to po angielsku, więc piszę sobie S I G H T, czyli yy, Common Battle Settings yy, i Use Alternative Sight Grid, czyli, czyli używaj alternatywnej, alternatywnej siatki celowniczej. Wy jeszcze nie będziecie mieli tych siatek tutaj, ale potrzebujecie kliknąć Add a Grid Sight i wtedy, jak widzicie, gra wam powie, stworzono celownik użytkownika i można go znaleźć w folderze User Sights w, w folderze rdzennym gry, czyli tam, gdzie znajduje się gra. I teraz przechodzimy do tego, jak wgrać te celowniki. Mianowicie, mianowicie, jak widzicie tutaj po linku, interesuje nas strona live kropka warthunder kropka com. I tutaj w zakładkach u góry na tej stronie, jak widzicie, all post, czyli wszystkie posty, jakieś screeny, wideo, kamuflaże, można wgrywać customowe kamuflaże, jak widzicie tutaj jakieś weby.
Jakiegoś skina mają, nieważne. I tutaj mamy sights, czyli celowniki. Wchodzimy w sights i tutaj, jak widzicie, jest tych celowników różnych sporo. Można sobie ustawić po najlepszych na cały czas i jak widzicie, Semi-Realistic Gun Sights for German Vehicles na ten przykład. I tak samo jest Semi-Realistic Gun Sights for Russian Vehicles, to jest rosyjska siatka celownicza, et cetera, et cetera. I tutaj można sobie różne celowniki znaleźć. Tutaj wpiszemy German i bodajże ja ściągnąłem paczkę od pana Z D R T X, czy jak to się tam czyta. W każdym razie klikamy sobie tutaj na to, klikamy download. Jak widzicie, to jest, to jest celownik, który tak to będzie wyglądać i paczka nazywa się Jerry Sights na ten przykład. Zapiszę ją sobie na pulpicie, chociaż ją już ściągnąłem raz. I mamy tutaj nasz folder, który nas interesuje. Wypakuj. Trzeba mieć WinRAR, ale siedem zip też da radę, także wypakujemy sobie to do folderu Jerry Sights, który mamy tutaj po wypakowaniu i po otworzeniu go mamy podpisane, do jakich pojazdów jest to siat-, są to siatki celownicze. Jak widać, jest ich sporo, praktycznie do każdej drugowojennej po stronie niemieckiej jest, jak również tutaj widziałem nawet chyba do Leoparda jeden gdzieś był celownik. Także to, co nas teraz interesuje, po tym jak już w grze kliknęliśmy, żeby stworzyć ten folder, w moim wypadku klikam prawym na ikonkę War Thundera i klikamy otwórz lokalizację i otwiera nam się folder, w którym mamy wszystkie pliki War Thundera, tak? I po kliknięciu tego, co wam pokazałem w menu gry, stworzył się folder User Sights. Oczywiście ja go już mam wypełnionego tymi celownikami, bo całą paczkę tych celowników sobie tutaj przerzuciłem, ale to jeszcze nie koniec. Po wrzuceniu tej paczki celowników tutaj, czyli po prostu łapiemy wszystko, tak, kontrol A, kontrol C i kontrol V. Jak widzicie, zawiera już docelowe pliki, więc ja sobie pominę to kopiowanie w tym momencie. W grze w User Site znajdują się wszystkie foldery, wszystkie te customowe celowniki do tych różnych y, pojazdów. To nie znaczy, że one w grze jeszcze będą załadowane. Także teraz. Także wracamy do gry, <clears throat> prawda? Bo zostawiliśmy pojazd w jeździe testowej w trakcie patrzenia w niebo na podstawowym celowniku. Wchodzimy jeszcze raz w opcję w tym momencie. Wpisujemy to samo co wcześniej, czyli w moim wypadku site. I tutaj mamy default grid sight i w tym momencie pojawiają nam się te wszystkie różne opcje. Na przykład można Jerry Sight dwa sobie wypróbować, kliknąć go i proszę bardzo, jest celownik taki, jak nas interesuje, prawda? Tak samo, nie wiem, czym one się jakoś bardzo różnią, ale Jerry Sight jeden na przykład jest tutaj, tak? I mamy taki podstawowy celownik. Także można sobie wypróbować różne celowniki i trzeba sobie po prostu potestować. Na przykład z, yy, no center line, close. I nie mamy po prostu tej linii, która wcześniej schodziła w dół. I tak samo kolejno. Mnie interesuje w przypadku Panzer cztery Jerry Sight dwa.
Bo jest to najwygodniejszy, mi się wydaje, jak do tej pory celownik, który nam daje jak najwięcej informacji, które potrzebujemy co do różnych pocisków, które byśmy używali. Tak się te celowniki prezentują, także w tym odcinku to będzie tyle i myślę, że i myślę, że ode mnie to też będzie tyle, także taka ciekawostka dla was, moim zdaniem jest naprawdę bardzo fajna sprawa, żeby się pobawić w ten sposób. Także taka sytuacja. Yy, mi się to bardzo podoba, tak? Prawda? Bo to jest coś nowego i można się naprawdę fajnie pobawić i w granie tych nowych celowników, szczerze mówiąc, dużo częściej teraz mierzę dystans, nawet na te siedemset metrów zamiast strzelać mniej więcej, to mierzę dystans i dopiero wtedy otwieram ogień, jak ustawię celownik z odpowiednią amunicją, yy, którą mam załadowaną, ustawiam celownik na odpowiedniej przedziałce i dopiero otwieram ogień. Yy, I dość dobrze się, yy, szczerze mówiąc, bawię. Oczywiście celowniki są praktycznie do wszystkich czołgów, tak? Do rosyjskich T trzydzieści cztery też będą, do Leopardów jeden i do późniejszych Leopardów też będą, do B M P jeden też będzie osobny celownik, prawda? Do Shermanów będzie, do Shermanów będzie inna siatka celowników, także to wszystko można sobie y, znaleźć na stronie, którą pokazałem wcześniej, pobrać sobie taką paczkę, wrzucić do gry i tak jak pokazałem, można te celowniki wgrać. Także jeszcze raz, myślę, że ode mnie tyle. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w następnym odcinku.
Ich werde dominiert von Aggression und Hass.